Przez długie wieki Mszana, Połomia i Gogołowa dzieliły losy księstwa opolsko-raciborskiego pod berłem Piastów, później Przemyślidów, aż wreszcie władców Wodzisławskiego państwa stanowego. Wspólny był ich los w latach klęsk głodowych, morowego powietrza, wojen, a nawet łupieżczych wypraw zbójników beskidzkich i pszczyńskich rapsików. Podobne też były zasady współżycia ich mieszkańców, od miłości do nienawiści, o czym świadczą nieliczne zachowane dawne krzyże pokutne, świadkowie średniowiecznego prawa zwyczajowego. Sąsiednie wioski i osady rozwijały się mniej więcej w tym samym tempie. Podobne były też systemy uprawy ziemi, hodowli bydła czy prace na pańskim. Niewiele też różniły się wyglądem wiejskie chaty i ośmioboczne stodoły, z których dwie ostatnie w Gogołowej i Mszanie rozebrano w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak nie można uznać za jednakowe drewniane kościoły. Takim był nieistniejący już kościółek świętego Jerzego w Mszanie, takim był kościółek połomski, takim są zachowane kościoły w sąsiednich wioskach.
Budowniczowie tej świątyni zostawili metrykę kościoła. Zapisano ją na belkach zewnętrznych budowli. Dobitnie wskazuje na połowę wieku szesnastego. Kim był budowniczy? Podpisał się Andreas Chlop z Pisarzowic. Czy Chlop było nazwiskiem, czy tylko jego stanem? To wiek szesnasty. Kamienny żegnaczek z kolei to wiek osiemnasty. Po drugiej stronie drzwi, pod sobotami, mamy zaś chrzcielnicę. A to już najprawdopodobniej wiek trzynasty, względnie czternasty. Przez przeszło sześć wieków nasze ziemie odłączone były od korony polskiej. Wpierw piastowscy książęta uznali zwierzchność króla czeskiego i Śląsk był wówczas znaczącym obszarem korony świętego Wacława. Jednak w szesnastym wieku Królestwo Czeskie, a wraz z nimi cały Śląsk dostaje się pod panowanie Habsburgów austriackich. Śląsk ogólnie, a nasze ziemie szczególnie stają się prowincjonalnymi peryferiami. Dopiero pruskie zwycięstwa w tak zwanych wojnach śląskich odebrały Austrii dzielnicę śląską. Ta zmiana państwowości, aczkolwiek uciążliwa ze względu na procesy germanizacyjne, dała Śląskowi nową organizację gospodarczą i spory postęp. Co prawda z jednej strony liczni śląscy młodzieńcy najlepsze lata swego życia oddawali służbie wojskowej, walcząc za Kajzera, z drugiej rozwijający się przemysł tworzył im miejsca pracy. I chociaż była to praca ciężka i znojna, status materialny ludzi ulegał ciągłej poprawie, powstawały nowe zakłady pracy, kopalnie, a w sąsiednim Jastrzębiu zaczęło działać uzdrowisko. Uzdrowisko, które w przyszłości miało nosić dumną nazwę Perły Śląskich Uzdrowisk.
Nieco inaczej wyglądał rozkwit ośrodków miejskich, bo te leżące na głównych szlakach handlowych rozwijały się szybciej, także bliskość dworu władcy była czynnikiem sprzyjającym rozwojowi.
Nie omijały miast klęski żywiołowe, choroby, zarazy, głód czy siły przyrody. Pod tym względem wsie i miasto podlegały tym samym wyrokom opatrzności, zaś pamiątkami takich tragicznych wydarzeń są dzisiaj między innymi procesje gradowe, procesja ogniowa w Żorach, pielgrzymki dziękczynne jak na przykład z Wodzisławia do Skrzyszowa, czy odchodzące już w niepamięć mszańskie, urbańskie soboty. Tragiczną kartą historii naszej ziemi był czas pierwszej wojny światowej, bo chociaż w pobliżu nie było areny zmagań militarnych, prawie każda wioska i miasto opłakiwały poległych na froncie mieszkańców. Zakończenie wojny i wielkie zmiany na politycznej mapie Europy, w tym także odrodzenie niepodległej Polski, nie było jednoznaczne ze spokojem na naszych terenach. Nieustabilizowana sytuacja polityczna, silne ruchy dążące do powrotu Śląska w granice Polski, przy równoczesnym terrorze niemieckim doprowadziły do wybuchu trzech powstań. Wówczas to na Śląsku bardzo często dochodziło nawet do walk bratobójczych między zwolennikami śląskiej przynależności do Polski i Niemiec. Na szczęście na naszym terenie takie przypadki należały do rzadkości.